Dobrze, pierwszy test wrzeciona. Wrzeciono jest tu wewnątrz szlifowane. Zobaczmy, jakie posiada bicie. No tak trzy i pół, cztery setki. Dobrze. Zobaczmy jeszcze zewnętrzną powierzchnię. Dobra. Teraz zobaczmy, jak głośno pracuje. Zacznijmy od trzydziestu herców. Częstotliwość nośna ustawiona jest tyle, ile się dało, dwanaście tysięcy. Wyczuwalne są lekkie drgania pochodzące z prawej strony silnika. Teraz nawet troszeczkę bardziej. Zobaczmy przy pięćdziesięciu. Teraz drgania są praktycznie niewyczuwalne. Jeśli chodzi o głośność, to tak szczerze mówiąc jest ciszej niż myślałem. Bardziej denerwująca jest częstotliwość nośna tego sterownika. Drgania są praktycznie niewyczuwalne. Zobaczmy troszkę wyżej. Wrzeciono jeszcze nie jest dotarte. Łożyska są nowe. Wentylator troszeczkę słychać. Muszę trochę chyba głośniej mówić. Dobra. Teraz muszę zdecydowanie głośniej mówić, ale cały czas praca wrzeciona jest na, moim zdaniem, bardzo dobrym poziomie. Jest cicho. Łożysko robi się już ciepłe.
Nie wiem, jak bardzo to będzie słychać na nagraniu. dziewięćdziesiąt procent dźwięku to jest wentylator. Łożysko jest ciepłe. Dobrze. Dzisiaj trochę wieczorem jeszcze podocieram to łożyska. Zobaczymy, czy bicie się zwiększyło, zmniejszyło. Spodziewałem się, że będzie troszeczkę mniejsze. No cóż, zobaczymy.